Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Rózia się bawi z Lili. Przyszłyśmy z zakupów, bo odwiozłam Grześka, żeby mieć samochód. Pojechałyśmy odebrać paczki, znaczy paczkę z butami, z butosklep. Nie wiem, czy ogarniacie ten sklep, czy ktoś z Was kupował w tym sklepie buty. Jak tak, to dawajcie znać, co tam sobie kupiłyście. Ja często tam kupuję, znaczy często. Może nie często, ale <laughs> kiedy ostatnio, kiedy ja kupowałam tam przed ciążą, nie? Bo ja tam butów też cały czas nie kupuję, ale jak mi się rozwaliły, no to właśnie kupiłam teraz w butosklepie 3 pary i zobaczymy, czy wszystkie zostawię, czy ten, bo kupowałam... Czekajcie. Chciałam wyłączyć na chwilę, spauzować Edytę vlog, bo tam leci w tle, a Ruśka się bawi z psem. No i wróciłyśmy, odebrałam paczki, jakieś tam, wiecie, zakupy drobne zrobiłam, poszłam do Rossmanna. Zaraz wam pokażę, co ja tam kupiłam. Bo w sumie mogę z wami się tym podzielić, ze względu na to, że ja już drugi czy trzeci raz kupuję <clears throat> szampon, a odżywkę kupuję drugi raz chyba, bo jeszcze tamtą miałam. Nie wiem, gdzie was postawić, jak zwykle. Trochę krzywo, ale sorry. <sighs> Będziecie słyszeć Rózię. Ej, dziewczyny. Ruśka sobie kupiła kulę do kąpieli. Tu nie widać za bardzo. To tak. Kulę do kąpieli. Myślę, gdzie was postawić, żeby mi było też wygodnie. Żebym nie musiała was trzymać. <clears throat> Nie wiem, która jest godzina. 9:48. Już zmiana czasu jest. Była ten weekend. Bardzo wam polecam. Jeżeli lubicie zapach mango, no to ten szampon i odżywka, no to jest super. Z Isany. I ja już właśnie mam któryś raz. Nie powiem wam który, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Wiem, na pewno drugi, ale czy trzeci? Może szampon trzeci raz mam? To coś takiego. Dawajcie znać, czy macie, czy używałyście z Isany.
I to jest niby do włosów zniszczonych i sucha skóra głowy. Ta sucha skóra głowy jest spoko. Ta maseczka fajnie właśnie nawilża te włosy i one są takie naprawdę... Dzisiaj właśnie myłam, tylko mam nierozczesane teraz, bo wiecie, latałam. Nic z nimi nie robiłam, z tymi włosami dzisiaj. To mam takie miękkie te włosy, nie? Nie są takie przesuszone i w ogóle i nie są takie ochlapłe, tylko że ja nie na skórę głowy nie kładę tej maseczki, tylko samo na długość tutaj, nie? To kładę tą maseczkę i naprawdę jest super i tylko chwilę ją trzymacie, nie trzymacie jej długo, więc to też jest super dla zabieganych mam. <laughs> Jak nie macie czasu, wiecie, długo trzymać czegoś tam na włosach, no to ta maseczka jest super. Kupiłam Różce jakieś kremy do twarzy i ten, nie wiem, niedługo idę z nią do dermatologa, bo Rózia ma suchą skórę. No i chciałabym coś o dobrym składzie na jakieś, czekaj, jaka to była strona? Coś ze sroką, ale teraz nie pamiętam, wam tutaj napiszę może. No to tam fajnie się składy sprawdza i ta pani tam opisuje te składy, mniej więcej na co patrzeć i tak dalej z kosmetyków. Więc tam sobie zobaczyłam. Nie są to super rewelacyjne kremy, ale chciałam jak najszybciej, ale nie wiem, czy wam pokazać. Z Baby Dreama wzięłam i tego to nie czytałam, szczerze mówiąc. No ale zazwyczaj jak coś Różce mam kupić, to sprawdzam najpierw składy właśnie na tym. Więc no kupiłam to, ale zobaczymy, jak to nam się sprawdzi. Grześkowi kupiłam też w Rossmannie z Isany, bo w ogóle są tanie te płyny i bardzo mi się opłacało. Tu Różce kupiłam z Hipa. To używa. I sobie wzięłam to jeszcze maseczkę z Isany, bo była jeszcze po wtomce, więc stwierdziłam, że wezmę. <clears throat> Więc tak, tu wam już tego loda wam nie pokażę rozebranego. Byłam w Lidlu, kupiłam ser cheddar. Dzisiaj będę robiła łososia. No roszpunkę kupiłam, bo to też tam się przyda nam chyba nawet dzisiaj do tego łososia. Rzodkiewki bardzo ładne były w Lidlu, to wzięłam, bo było jeden nawet plus jeden. Różka lubi to, ale to jest jogurt, nie pochwalam, ale czasami kupię.
Drugie też rzodkiewy. Bardzo ładne rzodkiewki. <clears throat> Więc wzięłam. Maliny wzięłam, bo Róża bardzo lubi maliny. Mam nadzieję, że niedługo się dorobimy swojego domu z ogródkiem i <laughs> będę miała maliny. Różce kupiłam do kąpieli takie, nie wiem, czy to dokładnie jest. Zaraz wam powiem. Ciastolina różowa o zapachu malinowym do kąpieli. Także zobaczymy, jak to nam się sprawdzi. Kupiłam chleb żytni w Lidlu. Właśnie na śniadanko, żeby mieć ten. I moje ulubione bataty, słuchajcie. Frytki z batatów. I wrzucamy je do tego frajera naszego. I one są cudowne. Ojej, jak my je lubimy. Ostatnio przez jakieś 2 czy 3 tygodnie ich nie było w Lidlu i w końcu się pojawiły. Super Lidl. Bardzo nie wycofujcie tego, błagam, bo zawsze biorę ze 2 albo 3 paczki. <laughs> Jak nam się skończą, to bierzemy od razu, jak jesteśmy gdzieś przy Lidlu. Nawet po same bataty jedziemy, wiecie, żeby mieć ten... Jakbym miała jakąś zamrażarkę większą, to bym kupiła więcej. A... No i dla męża. Grzesiek strasznie uwielbia marcepan. No. Kiedyś pomyliłam marcepan z chałwą. Nie wiem, tak mi się uwaliło, że Grzesiek lubi chałwę, a nie marcepan i kupiłam mu chałwę. I taka zadowolona przychodzę, że mu kupiłam chałwę, a się okazało, że to jednak nie chałwę, <laughs> tylko marcepan. A chałwę to moja siostra lubi. Uwielbia. Więc no, pomyliło mi się. Pomyliły mi się osoby. Także taka ciekawostka. Jestem teraz właśnie na tej diecie, <clears throat> z tego co wiecie, co wam mówiłam. Chyba drugi tydzień jestem na tej diecie. I powiem wam, że dużo lepiej się czuję po tych moich suplementach i po tej diecie. Nie jestem aż tak mega zmęczona, jak wstaję. Chociaż zdarzają się jeszcze jakieś takie, wiecie, odchyły, ale to Rózia ostatnio wstaje na stary czas 5 coś, na nowy 6, ale no dlatego się muszę przestawić, żeby wcześniej zasypiać teraz, nie? Trochę się do niej dostosować, żeby być pełna energii. Dobra, chodźcie jeszcze zobaczycie ze mną te buty.
Bo ostatnio też kupowaliśmy sobie dla całej rodziny naszej <laughs> trójcy. Kupiliśmy te adidasy takie białe z czarnymi paskami. No to Ruzia ma takie, Grzesiek ma i ja mam takie. No. I ten... I jeszcze sobie jakieś dresy kiedyś kupimy, kiedyś. No. Więc no fajnie, ja lubię. Pierwszy raz będziemy mieć takie same buty wszyscy. I są mega wygodne. I w sumie już się na nie bardzo czaiłam już dłuższy okres na te białe właśnie z czarnymi paskami. Dobra, tu was z powrotem postawię. Mam tutaj taką paczkę, bo tutaj jest dobre światło. Syfem się z tyłu nie przejmujcie. No, czy ja schudłam? No wydaje mi się, że jeszcze nie. Że ten, może mi trochę opuchlizna schodzi z twarzy, tak mi się wydaje. Ale mi się wydaje, że jeszcze nie. Dobra, tu jest w ogóle w tym butosklepie też jest Big Star, więc kupiłam jedne trampki z Big Stara, zaraz wam pokażę, tylko sobie to wyjmę. I jakieś tam mokasyny, wydaje mi się, że tych mokasynów nie zostawię, <clears throat> ale zobaczymy. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dobra, otwieram. O tak. Oj. Kupiłam sobie takie buty. One ładniej wyglądają na stronie, szczerze wam powiem. No. Tu mają takie estetyczne trochę złączenie tego sznurka. Nie wiem, czy wy to widzicie. O, widzicie. No. To trochę mi się to nie podoba. Ale to jest właśnie takie coś, taki but. Zaraz sobie przymierzę i zobaczę, czy ja w rozmiary dobrze trafiłam, bo niektóre rozmiarówki zupełnie w tym sklepie są inne. <clears throat> W tym bucie mam 39, a w... O, nie wiem, czy mi wejdzie stopa. Mi się po ciąży strasznie te stopy pozmieniały, <laughs> słuchajcie. Jeszcze ten, czekajcie, pójdę po patkę do buta. No, żeby sobie paznokcie nie... No one są bardzo ładne, ale czy one będą dla mnie dobre? Tak dziwnie się trzymają, słuchajcie, napięcie. <clears throat> Nie wiem, jak wam to pokazać. Postawię was tu, mam dresy na sobie. Tu widzicie? A, widzicie. No, i one są, takie są.
Tylko że tutaj nie jest usztywnione, nie? Na tej Lili was liżę. Ej! Tu nie jest usztywnione na tej pięcie. Lili, no spadaj stąd. Więc dlatego je się dziwnie ten. Ale są fajne. Nie wiem, może ja sobie po prostu podkleję tą piętę jakoś. Słuchajcie, czymś i będzie ok. Ja się zastanawiam. <clears throat> Nie lubię tych butów. Nie wiem, dlaczego tak ci producenci butów robią. Tych takich <laughs> tańszych. Powinniśmy nosić takie te szersze buty tutaj w palcach, bo potem w tych butach... Lili! Odsunąć ci ją. W tych palcach powinniśmy mieć szerzej, a potem w tych butach, jak wkładamy te nogi do tych butów, to one nam się, te paluchy tak aż ze sobą, tak wiecie, z ten, nie wiem, jak to ściaśniają i cisną się. No nie? Mimo wszystko wydaje mi się, że to i tak jest szeroki but, ale czasami w trampkach na przykład jest mega tutaj, wiecie, ciasno, nie? Że jest węziej tutaj. Węziej? Tak się mówi? <laughs> No i normalnie te paluchy aż normalnie się ze sobą, wiecie, złączają. Nie, nie ten. Nie wiem, szczerze mówiąc. Piękne są te buty. Bardzo mi się one podobają. One są totalnie w moim stylu. Ale będę musiała wszędzie nosić ze sobą łopatkę tą <laughs> do nakładania butów. Bo przez to, że one nie są właśnie usztywniane na pięcie, no to je trudno włożyć. Słuchajcie, nie wiem, czy to się jakoś wyrobi, czy nie. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co mam z tym zrobić. No, ale trudno je się wkłada. One piękne są, no piękne, ale się zastanowię nad nimi. Przez to, że właśnie takie się wkłada. No, ale bardzo mi na nich zależało. Wiecie, jak to z kobietą, nie? Sobie coś już upindoli w głowie i huk, że tam, wiecie, że jest za ciasny but, ale jest piękny, no to trzeba zostawić, nie? No i takie babciowe mokasyny, ale wiecie co? Mi się wydawało, że one są ładne. Ja lubię takie buty, które są brzydkie, ale są tak brzydkie, że są aż ładne.
To tak mam z butami. I te są na przykład za luźne. Widzę już. No. I tutaj się rozklejają. Masakra! No tak myślałam, że jest <clears throat> spoko ten sklep. No, takie. Fajnie nawet wyglądają na tym, ale są za luźne dla mnie te buty. Tutaj widać nawet, o, że tutaj. I tutaj się widać, że normalnie się rozklejają te buty przy tych. Masakra. Co to ma być w ogóle? Masakra! Jestem zawiedziona, patrzcie. Nie wiem, czy to tak ma być? A może to tak ma być? Że tutaj jest taki rowek. No może tak ma być. Tylko że tutaj tak trochę bardziej odstaje, wiecie? Tutaj bardziej, a tutaj trochę mniej. Może i tak ma być. Nie wiem, się nie znam. Bo to nie jest przyklejone. To jest szyte, czyli to tak ma być, słuchajcie. No nie wiem, ale one są luźne dla mnie. A z drugiej strony, wiecie, przydałyby mi się takie buty. One nie kosztowały za wiele. Bo one, nie wiem, z 40 zł kosztowały te mokasyny. Więc ja mogłabym je... To zależy jakby, czy mi będą spadać z nogi, nie? Bo takie bym sobie kapcie nawet do samochodu, czy tam z psem wyjść szybko, nie? To one są spoko. Nie wiem, zastanowię się, bo moja mama raczej ich nie będzie chciała. Zobaczymy. A może oddam. Już nie będę zwracać, jak mi się jednak nie będą podobać. Ok, i uwaga, jeszcze jedno. To jest formularz zwrotu i kod rabatowy do 31 sierpnia, słuchajcie. Ok. I 30 dni jest na zwrot. I to jest ten butosklep. No, butosklep.pl. Jakbyście chciały sobie zobaczyć.
No i tutaj mamy trampeczki. <clears throat> Chciałam kupić sobie trampki takie za kostkę, ale nic ciekawego nie było. I wszystkie były niemateriałowe, tylko wiecie, z tej jakby skóry, nie? Takie niby skórzane. Tylko że to nie skóra, tylko jakaś, wiecie, jako skóra, coś tam takie coś. Dobra, przymierzam i wam pokazuję. Ja nie mogę w ogóle ostatnio w rozmiarówkę trafić, wiecie? I te buty są trochę dla mnie przyduże. Ja wydaje mi się, że ja mam jakąś połówkę teraz, wiecie? To coś takiego. Mi się wydaje, że ja mam jakąś połówkę rozmiaru, bo <clears throat> ja sobie oczywiście jak ja zamawiałam, to ja sobie zmierzyłam stopę, wiecie, położyłam stopę, postawiłam na tym, na kartce papieru, sobie wzięłam kreskę na linii tych palców i wzięłam kreskę tam, gdzie się pięta, wiecie, <sighs> kończy. Tylko że tak, wiecie, odrysowałam sobie, nie? No i sobie zmierzyłam i ja mam 24,5 stopy. No i <laughs> mimo wszystko zamawiając na tej stronie, to widzicie, tak naprawdę to żaden rozmiar nie jest dla mnie dobry. Te są trochę przyduże na mnie. Wydaje mi się, że właśnie mam jakąś połówkę rozmiarową, jeżeli chodzi o ten. Dlatego, nie wiem, dajcie znać, jak zamawiacie z tej strony, czy trafiacie w rozmiar. Mi mówię, mi jest teraz trudno w ogóle z rozmiarami, żeby się ubrać i tak dalej po ciąży, ale buty to mam to samo. Chociaż jak te Adidasy sobie kupiłam, no to są dobre rozmiarowo, tylko trochę na szerokość też, bo ja mam <laughs> jeszcze teraz, każdy tak ma pewnie, ale ja bardzo zaczęłam na to zwracać uwagę, że ja mam <laughs> jedną szerszą stopę od drugiej. No i po prostu w jednej czuję bardziej, że mnie tam uciska i nie wiem, tak mam. Więc nie wiem, czy lepiej mieć za duże buty, czy za małe. Chyba za duże, wydaje mi się. <laughs> Wybieram chyba za duże, niż żeby mnie cisnęły.
Nie wiem jeszcze, co zrobię z tymi butami. Sobie zobaczę przy montażu, jak one wyglądają na mojej stopie. Jeszcze przy lustrze sobie zobaczę. Ale chyba je zostawię, wiecie. Bo ja jeszcze zamierzam być w drugiej ciąży. Za tam jakiś czas. Zobaczymy. Więc zobaczymy, jak mi urośnie <laughs> stopa. Nawet w ciąży, wiecie, spuchnie czy coś, to na te buty nawet mi się przydadzą. Tak naprawdę, <laughs> więc może ja je zostawię, nie? Właśnie z tego względu. A mi się podobają, a mi ciężko znaleźć buty, które mi się podobają. Ostatnio byłam w CCC i tak naprawdę to tylko te Adidasy mi się podobały, a z mokasynów i takich ten, no to ja nic nie mogłam w tym CCC sobie wynaleźć ostatnio. Tak jak mi się kiedyś podobało dużo rzeczy, to teraz mi się nic nie podoba, nie? I Deichmannie kiedyś sobie fajne mokasyny kupiłam, takie szare, takie bardziej lordsy, nie? I one były super i one miały taki fajny kolor właśnie szary, ale taki trochę ciemny. No jak ja kiedyś pracowałam w takiej pracy administracyjnej, bym powiedziała, no to tam dziewczyny zawsze mnie chwaliły z tych butów, bo one naprawdę fajnie wyglądały do takich eleganckich spodni. Wiecie, do jakiejś zieleni butelkowej i tak dalej. I one bardzo ładnie wyglądały i do czarnych, i do wszystkich kolorów. Bardzo fajnie to wyglądało. I do każdej marynarki, nie? Więc no. A teraz miałam nadzieję właśnie na te buty. Tylko kurna, kto robi takie buty, że tutaj nie jest usztywniane, że tak mi się nie trzyma to w ogóle. Nie wiem, czy ja się nie znam na butach? I głupoty gadam do was. I te mam rozmiarówkę 38, tamte mam 39 i są za duże, nie? 38 troszeczkę są, wiecie, minimalnie za ciasne, ale tak minimalnie. No ale te buty są piękne, nie? W ogóle się do was rozgadałam na 25 minut, więc chyba <laughs> będę musiała kończyć tego vloga, żeby nie był za długi. Dajcie znać, czy sobie już coś kupiłyście na wiosnę. Teraz dużo w sklepach zaczęło się dziać. Ja jeszcze z ciuchami się wstrzymuję, wiecie, jakieś tam kupię sobie jakąś bluzę chyba, albo jakoś coś. Nie mam czegoś takiego, co mogłabym narzucić na koszulkę, nie? I tak się zastanawiam. I jeszcze jakieś jedne spodnie bym mogła jeansowe sobie kupić, ale tak ogólnie to nie będę kupować na wiosnę za dużo rzeczy, ze względu na to, że tak, nie mamy miejsca, to jest pierwsze, a drugie, mam wielką, ogromną <laughs> nadzieję, że ja schudnę po tej diecie. I po prostu nie chciałabym teraz, wiecie, wydawać pieniądze na ciuchy, które mi posłużą miesiąc może. Więc tak, no. A właśnie, zrobiłam sobie paznokcie. Pierwszy raz mam beżowe paznokcie, takie totalnie beżowe, w takim odcieniu, bo zawsze były jakieś takie jasne i w ogóle. A takiej beży jakby, <laughs> w beżach. A teraz takie mam fajne, bardzo ładnie wyglądają, tylko to już jest odrost, bo to już chyba tydzień czy 2 tygodnie mam je. No. Długo się do Was nie odzywałam. W tym tygodniu idę właśnie z Rózią do dermatologa. Lili! Do dermatologa. I w następnym też mamy dużo rzeczy takich lekarzy, bo i ja z Grześkiem się umówiliśmy do dermatologa i jakiegoś dentystę, wiecie, jeszcze ja mam konsultację, ale nie wiem, czy to w następnym, czy jeszcze w następnym. Chyba jeszcze w następnym przed samymi świętami. Dobra, słuchajcie. Idę ogarnąć sobie te zakupy, posprzątam. Jest 28 minut vloga. Czy to tego materiału, co gadałam, gdzieś tam pewnie jeszcze trochę utnę. Więc ja będę się z Wami żegnać. Dawajcie znać, czy sobie coś właśnie kupiłyście z tego sklepu, a jak nie, to gdzie kupujecie buty? Dawajcie znać, gdzie sobie kupujecie buty, bo jestem ciekawa, czy może jeszcze jest jakaś fajna stronka online, <clears throat> czy kupujecie stacjonarnie. Jak tam kupujecie, dajcie znać w komentarzu. <clears throat> To ja sobie zobaczę i pomyślę nad tymi butami, czy je zostawić. Dawajcie znać, czy byście sobie zostawiły te buty <laughs> po tym, co obejrzałyście u mnie. No i co? Życzę Wam miłego dnia. Ciekawe, o której mnie oglądacie. Zobaczymy, bo ostatnio tak wrzucam te vlogi czasami rano, czasami w popołudniu. Także dawajcie znać, kiedy mnie oglądacie jeszcze. O, napiszcie, jak nie macie co mi w komentarzu. A jak nie chcecie, to słuchajcie, serduszko. Serduszko do mnie napiszcie w komentarzu. Jest mi bardzo, bardzo miło, jak do mnie piszecie serducha chociaż. Ti, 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 ti. Tam mam stałą widzkę Paulinę, która zawsze mi serduszko napisze w komentarzu. Także dziękuję bardzo. Naprawdę doceniam. Patrzę się na dół, bo tu Lili szaleje. <laughs> Lili szaleje, się przytula. Także tak. Dobra, bo ja przyciągam i przyciągam. Życzę Wam miłego dnia. Ciepełka, ciepełka, niech to ciepełko do nas przyjdzie. I co? Do następnego vloga. Cześć.
Cześć!